Witam serdecznie w programie Jelenia Kultura. To pierwszy taki kulturalny tygodnik Jeleniej Góry. Zapraszam. Powiemy w naszym programie o tym, co było, co będzie i co ewentualnie może się zdarzyć. W ostatnią niedzielę września w Jeleniej Górze rozpoczęły się jeleniogórskie spotkania teatralne, na których wystąpili m.in. Piotr Fronczewski i Natalia Sikora. Spotkania potrwały aż do 6 października.
Zdarzenie w teatrze dotyczące świata teatru, klimatu teatralnego. Opowiada o starym aktorze, który przychodzi na przesłuchanie do dyrektora, u którego kiedyś zaczynał, z którym kiedyś pracował i który powinien być na przesłuchaniu, ale go niestety nie ma, zastaje zupełnie kogoś innego. I to jest taka sztuka, pomimo że, tak jak wspomniałem, opowiada historię teatralną, w cudzysłowie, to jednak ma w sobie taki pierwiastek pewnego uniwersum, bo to, co przytrafiło się panu Feuerbachowi, który po długiej nieobecności, po prawdopodobnie zakładzie zamkniętym, psychiatrycznym, próbuje powrócić, to takie zdarzenie, taka opowieść mogą być w niej różni bohaterowie, po prostu ludzie, którym się nie powiodło.
Na początku października w Jeleniej Górze miało także miejsce fotoruszenie, w czasie którego odbył się wernisaż wystawy Karola Wolińskiego, a także spotkanie z Tadeuszem Rolke i projekcja filmu Dziennik z podróży.
Szanowni Państwo, witamy na wernisażu fotografii Karola Wolińskiego, również na otwarciu fotoruszenia kolejnej edycji.
Jest jakby w dwóch torach coraz trudniej. Po pierwsze, że jest trudniej dotrzeć do ludzi i właśnie fotografując uszanować czyjeś prawo do fizjonomii, prawda, nie naruszyć czyjegoś oblicza. Po drugie, ma się wyższe wymagania w stosunku do siebie. Czyli ta poprzeczka jest coraz wyższa.
A zrobienie zdjęcia nie jest łatwiejsze.
Nie tylko studenci dostali klucze do miasta Jeleniej Góry, ponieważ w ramach Senioralia 2013 otrzymali je także seniorzy.
Zgłosiły się zespoły senioralne, które działają przy domach kultury, domach spokojnej starości. Te zespoły, które coś mają do zaprezentowania po prostu. Własną twórczość prezentują, także są to zespoły ludowe, są to zespoły takie śpiewacze, są to kabarety.
Miasto, którego nie było, to wystawa, która została zorganizowana m.in. na podstawie książki Miedzianka Historia znikania. To miasteczko położone niedaleko Jeleniej Góry jest okalane tajemnicą, którą do dzisiaj starają się rozwikłać studenci, doktoranci, a także pracownicy BWA.
Hubert przeczytał książkę, przyszedł z książką tu i tam i tak to się rozpoczęło, jak taka kula śniegowa. To jest okazja do tego, żeby myśleć o sztuce troszeczkę inaczej. Przeczytaliśmy książkę Filipa Springera, Miedzianka, historia znikania. I ta książka zrobiła na nas ogromne wrażenie. I nagle to miasto zniknęło, zostało puste miejsce. I też pytano się mnie, kiedy opowiadałem znajomym o tym, że robimy projekt o Miedziance, pytali się, ale co wy właściwie chcecie tam zrobić, skoro tam nic nie ma?
6 października w Zdrojowym Teatrze Animacji miała miejsce premiera spektaklu Tylko jeden dzień. Zobaczmy, jak Dzik i Lis poradzili sobie z tłumaczeniem dzieciom trudnych spraw. Co jest najtrudniejsze w pani roli? Ponieważ gra pani muszkę jednodniówkę, która dowiaduje się, oczywiście dopiero na końcu, że ma tylko jeden dzień z życia.
To znaczy, przez cały spektakl tak naprawdę moja postać się bawi. Dla niej to jest wspaniała zabawa. No i bardzo trudny jest ten moment, kiedy dowiaduje się naprawdę, że to jest jej jedyny dzień, a nie tak jak myślała, że to jest jedyny dzień z życia lisa, któremu chciała sprawić przyjemność i z którym chciała przeżyć ten jego ostatni dzień.
O rany, ale słodka!
No. I jaka delikatna.
Co mówicie?
A nic, tak sobie rozprawiamy o urokach życia. Niestety dla niektórych często bywa zbyt krótkie.
Jeżeli jeszcze nigdy w życiu nie widziałeś kogoś, kto gra na wiertarce, albo nie słyszałeś połączenia jazzu i rapu, trzeba było pokazać się w Muflonie. 12 października miał tam miejsce niezwykły koncert.
Kiedy byłem dużym chłopcem, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł.
I jeszcze głośniej, po prostu żyj, po prostu żyj. Co jak jest całkowicie źle? Wow, a co jak jest jeszcze gorzej? Nie ma tych sąsiadów, nie obchodzi w ogóle nikogo, co się dzieje. Po prostu żyj!
23 października w ramach Krokus Jazz Festival rozpocznie się jazz na ekranie. Państwo będą mieli okazję obejrzeć jazzowe gwiazdy, a także historię prawdziwych jazzowych miłości właśnie na ekranach kin. Krokus Jazz Festival potrwa do 27 października. Na scenie głównej zagrają Atom String Quartet and Special Guests, grupa wokalna Slicks, Buster Williams Quartet, a także pokazy filmów. Nie można także przegapić świetnych koncertów konkursowych powiewu młodego jazzu. 26 października będzie miała miejsce premiera Don Juana w reżyserii Michała Kodańskiego. Zapraszam na rozmowę z reżyserem.
Co zobaczymy na jeleniogórskiej scenie?
Don Juana Moliera. 18 aktorów, duża produkcja.
To jest chyba bardzo duże wyzwanie, prawda?
Z różnych powodów duże wyzwanie. Na razie idzie <laughs> ku myślę, dobrej premierze. Molière. Już było nieskończona ilość wystawień, więc każdy będzie oczekiwał nowej interpretacji czegoś zaskakującego. Więc z tej strony na pewno będą oczekiwania krytyków. Po drugie, pierwsza premiera nowej dyrekcji, więc rozumiem, że z tym też będą związane jakieś oczekiwania. Po trzecie, właśnie zmiana dyrekcji, to zawsze wpływa na pracę takiej instytucji jak teatr, więc z tym też się po części mierzymy i z tym, co zastaliśmy.
Będą też projekcje multimedialne. Jak to wpłynie na spektakl? Czym mu to ma pomóc?
No, myślę, że projekcje multimedialne to już jest coś, co się zadomowiło w teatrze. To jest narzędzie oczywiście, które może i pomóc spektaklowi, i odwrotnie, i przeszkodzić.
Nie chciałem się zamykać w takim XVII-wiecznym martwym obrazku. I już Bogdan Korzeniewski pisze o tym, że nie ma sensu Moliera robić tylko i wyłącznie w kostiumach, że będzie wtedy martwą ramotą. Dokonuję różnego rodzaju skrótów i zabiegów adaptacyjnych. Te projekcje mają mi w tym pomóc, żeby jakimś znakiem pokazać coś, co się powiedzmy dzieje na dwóch stronach tekstu, który my wycinamy.
Że ta historia wcale nie jest już byłą i która się nie powtarza, prawda? Że Molière może być współczesny i nam bliski.
Znaczy, myślę, że jest bardzo współczesny. Don Juan nie jest tylko o atrakcyjności uwodzenia. Myślę, że publiczność będzie chciała właśnie to zobaczyć przede wszystkim. Ja tylko chcę przypomnieć, że po premierze Don Juana bardzo szybko ściągnięto ten spektakl. Było bodajże tylko 14 przedstawień, dlatego że ten tekst jest przede wszystkim w ujęciu Moliera takim wielkim oskarżeniem obłudy i hipokryzji. I kiedy robimy sceny, które tego bezpośrednio dotyczą, to brzmi to bardzo współcześnie. Jestem ciekaw, no to jest takie uderzenie w stół, jestem ciekaw, jakie nożyce się po spektaklu odezwą. Zapraszam Państwa na premierę Don Juana 26 października w Teatrze Jeleniogórskim.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Zapraszamy już na kolejny odcinek. Jeżeli organizujesz wydarzenie, o którym chciałbyś nas powiadomić, zapraszamy do kontaktu mailowego na adres widoczny poniżej.